I na zakończenie zwrócę się jeszcze dwakroć ku staropolszczyźnie. Ktoś na y, moim blogu poprosił, no wiem kto konkretnie, ale, ale nie będę teraz się, jak powiem, zdrabniał, bo myślę, że nie tylko on, ale jeszcze parę innych osób, które tu siedzą, lubią tę właśnie pieśń. Pieśń, w której powiedziano, że niektóre rzeczy się robi dla sławy, dla zysku czasem. Pieśń jest o rycerstwie, jest to pieśń o człowieku rycerskim, duma człowieka rycerskiego, inaczej duma ukrainna. Autorstwa prawdopodobnie Adama Czachowskiego, ale nie jest powiedziane, że nie wydrukował jej dla sławy i dla zysku pod własnym nazwiskiem, a tekst był czyjś inny, bo to jest bardzo możliwe, że tak właśnie było w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Powiedz wdzięczna kobzo moja, kumielnico duma twoja, cóż może być piękniejszego nad człowieka rycerskiego? Cóż nad pograniczne kraje, tędy skoro lud rozstaje, ujrzysz pola nieprzejrzane, młodą trawą przyodziane. Ujrzysz dąbrowy rozwite, ujrzysz ptactwo rozmaite, zwierzu stada niezliczone i ryb roje niezłowione. Gdzie czasem wieśniak ochoczy, łowiąc sieci swoje toczy, albo na straż wyprawiony, strzela zwierz strzelec ćwiczony. Husarz zasie w mocnej zbroi, warownym obozem stoi, który po szczupłym obiedzie straż zarazem swą zawiedzie. W tym próbuje w kole koni lub kopiją pierścień goni, a kiedy zaś trwoga przyjdzie, z trzaskiem z obozu wyjdzie. Pod świetnymi chorągwiami, głośny trąbą i bębnami wieży, pochylony lasem dla sławy, dla zysku czasem. Tam łódź harce swoje zwodzi, a zaś we krwi często brodzi pałasz, kładzie w poszwę krwawy, cedząc zaś krew za rękawy. Zatem jedna przełomiona nazad ustępuje strona, zwycięzca niebłagany w tył srogie zadaje rany. Boże, który masz w swej pieczy Ludu rycerskiego rzeczy, chudy żołnierz prosi ciebie, odpłać mu tę nędzę w niebie.